Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Bętkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, rozpoczęły się pierwsze nabory z programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego, a do regionu w ciągu najbliższych 7 lat trafi ponad 1 400 000 000 euro. Czy to rekordowe wsparcie?
Jest to wsparcie większe niż w poprzedniej perspektywie, z czego wyrażamy zadowolenie, ale jednocześnie też chcemy, żeby szybko uruchomić nabory poszczególnych projektów, żeby tą 7 miliardów złotych kwotę skonsumować właśnie w tej perspektywie jak najbardziej skutecznie, zgodnie z tym, co zapisane jest w strategii rozwoju województwa.
Na co przeznaczymy największą kwotę z tych 7 miliardów złotych?
Największe pieniądze pójdą w kierunku tak zwanej zielonej Europy, a więc na obszar związany z poprawą tam efektywności energetycznej, rozwijanie instalacji do produkcji zielonej energii, gospodarowanie zasobami wodnymi, ale też duże środki w dalszym ciągu będą realizowane właśnie na rzecz transportu, a więc zbiorowego w miastach, rozbudowę infrastruktury drogowej czy kolejowej. Nie zapominamy również o kwestiach związanych z ochroną zdrowia, bo to istotne jest dla każdego naszego mieszkańca, oraz edukacji czy takiej kwestii związanych z turystyką różnie rozumianą.
Czy te inwestycje, które zamierzamy realizować w ciągu tych najbliższych 7 lat z dofinansowaniem unijnym, pozwolą, aby nasz region te wszystkie zaległości, które wciąż posiada, mógł zniwelować względem innych regionów Polski, innych regionów Europy?
Myślę, że w tej perspektywie, którą kończymy w tym roku, udało nam się ten dystans zdecydowanie skrócić, jeżeli chodzi na przykład o infrastrukturę drogową, o ochronę zdrowia. Myślę, że tutaj nadrobiliśmy bardzo duże zaległości i nie możemy się wstydzić. Naszym takim ambicją jest, żeby Inwestycje w takie programy naukowe, badawcze, innowacyjne, tu żeby był większy, że tak powiem, skuteczność tego działania, ale sądzimy, że jeżeli kampus Głównego Urzędu Miar zacznie już funkcjonować, to i również w tym obszarze będziemy skutecznie rywalizować z innymi regionami w Polsce.
Czy to właśnie kampus laboratoryjny Głównego Urzędu Miar, czy chociażby Centrum Badań Molekularnych przy Świętokrzyskim Centrum Onkologii to są te priorytety w nowej perspektywie dla Urzędu Marszałkowskiego?
Tak, tutaj to są dwa bardzo istotne i duże projekty i nad nimi również będziemy jako instytucja zarządzająca się skupiać i kłaść nacisk, żeby one skutecznie zostały zakończone i mogły funkcjonować na rzecz rozwoju naszego województwa i nauki polskiej.
To dopiero przyszłość przed naszym województwem, natomiast już w najbliższy weekend wszyscy mieszkańcy regionu będą mogli się przekonać o tym, jak już fundusze unijne wpłynęły na nasz region. Dni otwarte funduszy europejskich przed nami. Co to za wydarzenie, jaka jest idea?
Faktycznie w ten weekend myślę, że będzie towarzyszyła nam pogoda, bo to istotne, żeby to wydarzenie dobrze zostało odebrane przez mieszkańców i do szerokiej grupy naszych obywateli województwa świętokrzyskiego trafiła. To rozpoczynamy Dni Otwarte Funduszy Europejskich. Piątek, sobota, niedziela. Chcemy poprzez wydarzenia, które będą realizowane przez 40 instytucji na terenie naszego województwa, bo tyle zadeklarowało tą współpracę, zaprosić mieszkańców, młodzież, ale i osoby dorosłe do różnych form działania, różnych atrakcji, które przybliżą i pokażą, co żeśmy już osiągnęli, jeżeli chodzi o absorpcję środków unijnych, bo tu przede wszystkim pokazujemy i zachęcamy do współpracy te instytucje, które już pozyskały i dzięki tym pieniądzom unijnym zmieniły swoje oblicze, zmieniły sposób swojego funkcjonowania, a jednocześnie też pokazać, co w tej przyszłej perspektywie będziemy chcieli zrealizować.
Dla mieszkańców będzie to też nie lada gratka, by zwiedzić, czy to chociażby zamek w Chęcinach w nietypowej nocnej scenerii, albo też Centrum Edukacji Przyrodniczej w Umianowicach.
Tak, tutaj do Chęciny to może już są bardziej takim znanym obiektem, taką atrakcją naszą turystyczną. Bez mała można powiedzieć, że taką wizytówką naszego regionu, szczególnie że usytuowana przy drodze ekspresowej numer 7. Zachęcamy do tego wydarzenia, które to jest Noc Funduszowa na zamkach w Chęcinach, gdzie będzie można wiele atrakcji związanych ze światłem i dźwiękiem, jakie w tym czasie piątkowy wieczór i noc będą się tam na zamku odbywały. To zachęcam. A natomiast Umianowice to jest nasza taka nowa oferta, która się rozwija. To jest ośrodek edukacji przyrodniczej, którą żeśmy zrealizowali za środki unijne w ramach programu takiego LIFE. I jeszcze będziemy kontynuować rozwój tego ośrodka, gdzie można dotknąć, że tak powiem, przyrody. Szczególnie tutaj kierujemy adres do młodych mieszkańców naszego województwa spoza terenów wiejskich, ale też i młodzież, że tak powiem, z terenów rolniczych również będziemy zapraszać, gdzie można zobaczyć czy drób gospodarski, czy zwierzęta, które w gospodarstwach rolnych występują, pomóc im wyprowadzić na wypas, jednocześnie zajrzeć do ogródka, gdzie można pewne rzeczy w tym ogródku zrobić, zapoznać się z ptakami, jakie w tym okolicy są, zajrzeć do woliery, gdzie przetrzymujemy ptaki, które potrzebują pewnej rehabilitacji, a w ogóle zobaczyć piękną śródlądową deltę Nidy w tym majowym krajobrazie, jaki teraz jest <laughs> no, zielony i z tą przyrodą rozwijającą się. Po prostu chcemy poprzez te działania wrócić do dawnej Nidy, do tego, jak ona tam meandrowała, jak ta Nida dawała pożytki okolicznym ludziom. Tam będziemy też wypasać zwierzęta, które znikły z tych pól, a teraz będziemy odtwarzać to na nowo przez ośrodek, a jednocześnie też pokazywać dzieciom, które...
Wiele atrakcji nie tylko dla najmłodszych. Czy pan marszałek w którymś z tych wydarzeń w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich weźmie udział?
Ja na pewno będę piątek w Umianowicach. To bardzo lubię, szczególnie oglądać to Nidarium, to chyba największe akwarium w naszym województwie, gdzie można zobaczyć, jakie ryby, jakie rośliny, jakie płazy w Nidzie mieszkają.
I zobaczyć, jeżeli czas mi pozwoli, to bym też później może chęciński <laughs> obiekt w tej nocnej, świetlanej scenerii też odwiedził.
I warto przypomnieć także naszym słuchaczom, że na naszej antenie będą mogli Państwo otrzymać takie wejściówki i zaproszenia m.in. na noc na Zamku w Chęcinach czy na warsztaty przyrodnicze w Umianowicach.
Bardzo zapraszamy, ponieważ nasze województwo jest naprawdę atrakcyjnym regionem, które już widzimy, zatrzymuje wielu turystów zmierzających czy do Zakopanego, czy zmierzających nad morze, ponieważ odkrywają tu u nas wiele, wiele atrakcji. W niedzielę też pan Michał Cieszyński, znany z serialu Ojciec Mateusz, będzie zapraszał na wycieczkę rowerową w jego towarzystwie po okolicach Sandomierza. Też adresujemy to do Państwa zaproszenie.
I to zaproszenie kierował dziś gość porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce, czyli marszałek Andrzej Bętkowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, a Państwu życzę udanego, słonecznego weekendu.